Cześć Wam, z tej strony Dawid. Jest 7 marca, jestem dzisiaj na łowisku wędkarskim Ustroń. To jest taka moja woda domowa. Mieszkam bardzo blisko. Z uwagi na to, że aktualnie łowienie na Czechach jest dla nas niemożliwe, rozpoczynam sezon na komercji. Nastawieniem są oczywiście karpie, ale pewnie będą wchodzić częściej leszcze, których tu jest od groma. Łowię dzisiaj na metodę. Zanęta MVD Marine Shellfish i pelet Dynamite Bites karpiowy, taki 2 mm, rozrobiony z zalewajką z MVD Meat. Także raczej tak śmierdząco. Zobaczymy, jak to wszystko się spisze. Zobaczycie na filmie. No. To się gościu zaczepił.
Gościu. A idzie do wody. <laughs> Następną przynętą, jaką sobie przetestuję teraz, będzie mainline tuna. Zapach no taki, on nie jest jakiś bardzo intensywny, ale przez cały rok te kulki dają mi fajne efekty i właśnie dlatego dzisiaj też sobie spróbuję.
Zobaczymy, jak będzie po tym rzucie. Teraz spróbowałem Marosa, skisłe masło. Jeśli teraz nie będzie jakiegoś zdecydowanego brania czy coś, no to zmieniam na krótki dystans i zobaczymy, co albo czy coś tam się uda. Co jakiś czas sobie podrzucam kuleczkę, czy to takiego zbitego peletu, czy zanęty. Myślę, że może jakaś rybka mi tutaj podejdzie na bliską linię. Wtedy zmienię kij na 3-metrowy i spróbuję krótką linię. Jest rybka. Jest kolejny leszczyk. Dzisiejszego dnia ryba jest bardzo chimeryczna. Brania są mega delikatne, a leszczyki, które udaje mi się odławiać, takie w granicach 300 punktów, są dosłownie zapięte za samą skórkę. Bardzo, bardzo płytko zasysają przynętę i też miałem trochę spadów z tego powodu. Aktualnie łowię na ekspandery z Feederbite'a. Myślę, że może, bo to mam spicy, myślę, że ten pikantny olej, którym scalane są, jakoś dodatkowo podkręci lub zachęci ryby do żerowania. Korzystam ze stopera i będę patrzył, po jakim czasie następują brania.
Ale jest to dzisiaj dosyć nieregularne. Ja też z początku próbowałem jeszcze krótkiego dystansu, ale jednak bez strzelania z peletem z procy tutaj na krótkim dystansie nie ma aż tak dobrych wyników. Tam z krótkiego dystansu też mi się udało kilka leszczyków odłowić. Jednak z daleka jakoś dużo lepsza skuteczność jest. Ale widząc, co się dzieje na zbiorniku, a nikt nie ma, praktycznie nikt nic nie holuje. Jeden pan, co schodził, no to mówił, że jeden leszczyk. Tam kolega, który koło mnie siedział, no to też jedną rybę dzisiaj złowił. Jednak u mnie jest ta skuteczność trochę lepsza. No i mam nadzieję, że jeszcze jakiś bonusik się trafi. A została mi niecała godzina łowienia. Dlatego teraz przerzucał będę co 5 minut. I zobaczymy, może mi tam rybka podejdzie. Ale ważne, że w końcu nad wodą i że sezon jest rozpoczęty, bo <laughs> w domu już człowiek wysiedzieć nie umiał. Teraz jeszcze zastosuję zmianę przynęty na większą. Może to jakoś w jakiś sposób wpłynie na brania. Bo teraz jakby od dwóch rzutów no nie ma wskazań. I jeśli przy tym następnym rzucie dalej nic się nie będzie działo, no to chyba zmienię z powrotem wędkę na krótką. Zostało mi jeszcze może pół godziny. W zasadzie już powoli się będę pakował.
Cóż, jeśli chodzi o dystans, no to na dzisiaj jest koniec. A ja przeskakuję na krótszy kij i mam nadzieję, że jeszcze może uda się chociaż jedną sztukę złowić. Wędkę 3,9 już sobie złożę, ponieważ zostało mi niewiele czasu. A tą krótką wędkę zarzucę jeszcze dosłownie 3-4 razy i też już będę pakował. No cóż, i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze łowienie. Krótka linia również nie przyniosła już ryby. Wielka szkoda. Towaru mi troszkę zostało, to będzie na następny raz. Zamrożę sobie w domu. O, myślałem, że może się uda złowić karpia, no ale niestety to jest takie łowisko. Nie zawsze ten karp bierze, ale przynajmniej jak ten karp nie bierze, no to można chociaż małego leszczyka złowić. Jak tak patrzę na innych, to wydaje mi się, że no, nie jest to najgorszy wynik.